Cześć i kolejny punkt dbałości pielęgnacji o naszą skórę twarzy, a mianowicie krem nawilżający. Krem nawilżający to czwarty z punktów dbałości o naszą skórę. Pierwszy punkt to oczyszczanie, drugi tonizacja, trzeci serum i po nałożeniu serum nakładamy krem. Jest to krem doTERRA, krem z serii Essential Skin Care. Krem oczywiście znowu na bazie olejków eterycznych, ale też składników najnowocześniejszych, które mają działanie nawilżające i zapobiegające zmarszczkom i wszelkim różnym innym oznakom starzenia się. Co zawiera ten, ten krem? Jak zawsze w firmie, w firmie doTERRA krem ten zawiera olejki eteryczne, czyli naturalne składniki. Zawiera tak, kadzidło, kadzidło, to co już mówiłam wcześniej przy, przy serum, kadzidło, czyli olejek, który jest król, uznawany za królem, króla olejków. Ma on działanie odmładzające, przeciwdziała niedoskonałościom skóry, zmarszczkom, przebarwieniom. To kadzidło. W, w składzie tego, tego kremu jest też geranium, które już w starożytnym Egipcie było wykorzystywane do zabiegów upiększających skórę twarzy, czyli naszą cerę. Jaśmin przyczynia się do redukcji niedoskonałości i sprawia, że cera ma zdrowy wygląd i jest pełna blasku. <clears throat> Dalej w składzie tego jest też lawenda. Jest skuteczna, jak wiemy, w likwidacji problemów skórnych i łagodzeniu podrażnień. W olejku tym też mamy naturalny, wolny, wodny ekstrakt cebulek kwiatu śnieżycy letniej, który pozwala uzyskać wyraźniejszy i wyrównany koloryt skóry. Jak stosujemy ten krem? Ten krem stosujemy, to co już mówiłam, ten krem stosujemy po nałożeniu serum. Poczekamy, aż nam chwilę, chwilkę to serum się wchłonie. Potem nakładamy krem i po tym kremie możemy jeszcze, możemy jeszcze nałożyć, jeżeli wychodzimy na zewnątrz, możemy nałożyć krem z filtrem. Stosujemy go rano i wieczorem. Aby uzyskać naprawdę jakieś dobre efekty, no to powinniśmy wypróbować całą tą serię Essential Skin Care. No ja jestem z niej bardzo zadowolona, także bardzo wszystkim polecam.